Dzisiaj robimy hummus. Hummus nie należy do ulubionych potraw czy dodatków do potraw u nas, w naszym kraju. Można to wiedzieć chociażby stąd, że w większości sklepów hummus zwykle jest produktem przecenionym i zalega na półkach i potem się go po prostu wyprzedaje. My uwielbiamy hummus, szczególnie ja, i być może dzięki nam również polubicie, pokochacie hummus, ale taki robiony w domu. Podstawą dobrze przygotowanego humusu, smacznego, takiego jednolitego, aksamitnego, a nie w postaci grudek, jest ciecierzyca, która jest bardzo dobrze ugotowana. Ugotowana do bardzo dużej miękkości. Ciecierzyca przez całą noc moczyła się w wodzie. Potem tę wodę, w której się moczyła, odlałam, zastąpiłam nową wodą i ciecierzyca gotowała się z dodatkiem łyżeczki sody oczyszczonej półtorej godziny. Tutaj wyjęłam e, taką e, jedną ciecierzycę, żeby pokazać Wam, do jakiej ona miękkości musi być ugotowana. Wystarczy delikatnie ją nacisnąć palcami i wtedy odchodzi ta skórka, a to, co jest w środku, daje się bez problemu rozetrzeć na gładko. Znaczy, że dobrze ugotowaliśmy ciecierzycę. Teraz można ją odcedzić i przepłukać. I ja to właśnie teraz zrobię. I przelewam na ten piękny durszlak, cedzak, sito. I pod bieżącą wodą to płuczę. Przy okazji się to troszeczkę też wychłodzi. Gdy chcę to zamieszać, to już się te kuleczki ciecierzycy roz, rozwalają, rozdzielają się pod naciskiem palców, to jest bardzo dobrze.
Co, czego będziemy potrzebować do przygotowania takiego wspaniałego domowego humusu? Hummus to potrawa, można powiedzieć, kuchni orientalnej, Bliskiego, Dalekiego Wschodu, Afryki. W Egipcie jest bardzo popularny. Myślę, że nie jeden raz zetknęliście się z humusem. A dzisiaj właśnie chciałam Wam pokazać, jak ja robię swój własny domowy hummus. Oczywiście według przepisu Marty Dymek z Jadłonomii, bo bardzo lubię tę książkę, jej przepisy. Potrzebna nam będzie ugotowana ciecierzyca. Jest już ugotowana z łyżeczką sody, odcedzona, przepłukana i czeka w garnku. Pasta tahini to jest też konieczny składnik humusu. To jest pasta z prażonych nasion sezamu. Kiedy pasta troszeczkę postoi w słoiku, ma tendencję do rozwarstwiania się, ale to jest zupełnie naturalne i nie znaczy, że ta pasta się zepsuła. Trzeba ją po prostu cierpliwie z powrotem przywrócić do stanu pierwotnego, czyli tę oliwę, olej połączyć z tymi zmielonymi ziarnami prażonego sezamu. Będzie nam potrzebny też jeszcze sok z cytryny, tak jak tutaj widać. To jest hummus w takiej podstawowej, klasycznej wersji. Sok z cytryny, kilka ząbków czosnku oraz sól i bardzo ważny składnik, jakim jest lodowata woda. Ja jej tutaj jeszcze nie mam, ponieważ woda ochładza się w zamrażalniku. Hummus może być właśnie takim klasycznym humusem. Ja jeszcze dodam do naszej wersji y, troszeczkę płatków chili, żeby on był ostrzejszy. Hummus może mieć różne kolory, bo na przykład można do niego dodać też y, pieczone buraki. Właśnie pieczone buraki, bo one wtedy zyskują na smaku, są takie słodkie i dobrze łączą się z humusem. Można na przykład dodać bobu. Wtedy hummus staje się bardziej taki zielonkawy, czy groszku na przykład zielonego. Można dawać sok z limonki, paprykę i w ten sposób zmieniać jego smak.
Hummus jest pastą, która bardzo dobrze e, komponuje się z warzywami, na przykład grillowanymi, pieczonymi, gotowanymi, z różnego rodzaju mięsami, czy też do chleba, na kanapki, do pity. Możemy sobie wyobrazić, że w zasadzie tam wszędzie, gdzie pasowałby majonez, tam też będzie pasował hummus. O, widzicie, już się to nam prawie połączyło. I pasta tahini, o, może nie jest to taka najjaśniejsza pasta, troszeczkę ciemna, ale będzie dobrze smakowała. I teraz już to jest taka gładka pasta. Chcesz, kochanie, spróbować, jak smakuje pasta tahini?
Spróbuję, jak będzie gotowy hummus.
To jest smak sezamu po prostu. O. Teraz miksowanie, blendowanie, wszystko trzeba na gładko zmiksować i to nie, yy, nie każde urządzenie da radę to zmiksować czy zblendować, dlatego używamy raczej do robienia humusu takiego zwykłego ręcznego blendera. Przekładamy ciecierzycę mięciutką. O, ładnie się nam rozdrabnia, nawet jeżeli szpatułką jej, ją naciskamy. Dziękujemy jeszcze raz pani Małgosi za szpatułkę. Do tego dodajemy tahini. Tahini ma bardzo taki smak mocny, jakby e, orzechowy, no ale to w końcu jest sezam. Dobrze. I pozostałe składniki, czyli mamy cytrynkę. Tu jeszcze mam cytrynę, dlatego że można, jeżeli ktoś na przykład chciałby uzyskać taki smak jak w sklepie na przykład, to nieraz trzeba po prostu dodać więcej cytryny, więcej soli. Oczywiście ciecierzyca nie była solona do gotowania. No i ja dodam jeszcze chili. Wstępnie to wymieszamy.
I blendowanie. Dodam jeszcze soli. I jeszcze jakbyś mi mm, troszeczkę wsypał chili, bo jest za mało ostre jak dla nas. Mhm, dobrze. I teraz, kiedy już hummus jest prawie gotowy, to dodajemy jeszcze odrobinę właśnie lodowatej wody i dalej miksujemy. Dzięki temu, że ta woda jest właśnie taka zimna, lodowata, to on będzie bardzo taki gładziutki, aksamitny. I miksujemy, dopóki się nam te składniki nie połączą. I od razu widać, że zmienia swoją konsystencję właśnie na taką kremową, aksamitną. Pietruszki troszkę. No i degustacja humusu, ale e, ja, kochanie, ci e, nałożę troszeczkę. Nałożę do trzech miseczek
Czyli co, próbujemy na trzy sposoby?
z trzema dodatkami. Z pietruszką, z takim olejem, jaki lubisz, i z czarnuszką. Można oczywiście też i łączyć, prawda? Te składniki, te dodatki.
Mhm.
No i możesz albo próbować tak, albo z chlebkiem. Ja bardzo często jem hummus, a Krzyś tak nie przepada za humusem.
No nie przepada. Ale zobaczymy. Może ten akurat będzie rewelacyjny. Trochę oliwy ostrej.
Ja sobie spróbuję z samą pietruszką.
Znaczy powiem tak. <clears throat> Uwielbiam orzechy w różnej postaci. Ale orzechy. Same orzechy. Natomiast mm, orzechy, które są dodatkiem do jakiejś potrawy, to już niekoniecznie.
Czy to...
I tu według mnie zbyt mocno czuć ten posmak orzechowy. Na pewno to jest dobre,
Dla mnie jest to pyszne.
ale to nie jest mój smak.
Sezam tak smakuje, ja po prostu uwielbiam hummus. Ale jeszcze jakbyś tylko spróbował, bo już e, może ci posypię trochę na ten chleb jeszcze to.
A posyp tutaj, tak. Możesz to i czarnuszki też.
I czarnuszki też troszeczkę.
Mm, z pietruszką jest dużo lepsza.
Pietruszka bardzo mm. dobrze pasuje do humusu.
Tak.
No nic, kochani, będzie więcej dla mnie.
Tak, i czarnuszka, i pietruszka robią fajną robotę tutaj.
Czarnuszka, pietruszka i oliwa.
I oliwa. Mhm. Natomiast i tak to nie są moje smaki. Chyba że, chyba że dałabyś tutaj naprawdę dużą ilość papryczek chili.
No to możesz dodać sobie papryczek chili.
Może ja sobie odłożę część i jeszcze dodam papryczek chili.
Zrobimy tak, że ja przełożę to do małych słoiczków. Naleję e, pół centymetra oleju, żeby to się ładnie trzymało.
Mhm.
Będziemy to przechowywać w lodówce. Ale tu nie ma aż tak dużo tego humusu. Ja zawsze do śniadania na jakąś przekąskę bardzo lubię hummus i ja będę jadła z pietruszką, z czarnuszką, a ty będziesz sobie dodawał papryczki chili.
Z pietruszką jest naprawdę super. Naprawdę super. No i to jest nasz chlebek.
No właśnie. Dokładne proporcje na hummus będą oczywiście w opisie tego filmu, ale nie sugerujcie się tym, co mówi Krzysi, że jemu to nie smakuje za bardzo.
Znaczy nie powiedziałem, że nie smakuje, tylko powiedziałem, że to nie są moje smaki. To jest różnica.
No to prawda. Ja tu prawie w ogóle nie czuję nadmiarowego smaku orzechów. Ale może ty jesteś na to wyczulony. W każdym bądź razie ja bardzo lubię hummus i wam go serdecznie polecam.